Cześć, z tej strony Adam, witam na kanale AutoDiscover, a w dzisiejszym odcinku poruszymy sobie ostatnio ważny temat, czy w dalszym ciągu opłaca się zakupić samochód z USA, ile to trwa i jaka jest realna oszczędność. Cały poprzedni rok był dla nas wszystkich zaskakujący i bardzo dziwny. Wydawać by się mogło, że branża motoryzacyjna odczuje to naprawdę mocno. Jak pokazał początek, pierwszy kwartał 2021 roku, branża motoryzacyjna ma się bardzo, ale to bardzo dobrze. Mało tego, jeżeli chcecie zakupić nowy samochód, szczególnie w markach premium, czeka się na takie auta minimum pół roku do roku czasu. Ze względu na to, że brakuje komponentów, trzeba rezygnować z pewnych opcji. Auta w salonach, jak tylko sytuacja się delikatnie poprawiła, klienci ruszyli do salonów i praktycznie wymietli całe stokowe samochody. Jakie to ma przełożenie na samochody używane? Otóż takie, że jak nie możecie zakupić albo produkt jest mało dostępny i nowych aut tak naprawdę na rynku jest bardzo mało, to wtedy samochody używane siłą rzeczy muszą pójść trochę do góry. Dla handlarzy jest to również bardzo dobra sytuacja, gdyż sprzedają to, co im stoi na placach. Dużo aut im nie zalega, więc jak widać, wszyscy przyzwyczaili się do obecnej sytuacji i zaczynamy w tej rzeczywistości, jaka jest, funkcjonować normalnie. Jak ta cała sytuacja przekłada się na import samochodów? Otóż około pół roku temu, początkiem roku, były problemy w portach, samochody nie wypływały, brakowało kontenerów, statki stały ze względu na to, że pracownicy portów mieli kwarantannę, porty były zamykane, te auta dłużej stały, więc cały import po prostu się przedłużał. Obecnie sytuacja ma się lepiej, statki wypływają na bieżąco, już nie zaczyna brakować kontenerów, jest po prostu, można powiedzieć, normalnie. Wiadomo, że jak to wygląda w każdym porcie. To trzeba by rozebrać to na czynniki pierwsze i każdy pojedynczy port przeanalizować osobno, gdyż nie ma tak, że w każdym porcie jest nagle problem. Jeżeli się robi w jednym, jest zator, no to w drugim jest trochę lepiej, więc można te samochody gdzieś, powiedzmy, między portami przewozić, próbować je przetransportować. Jednak może mieć to jakiś tam wpływ, wiadomo, albo na cenę, albo na szybkość tego importu. Ze względu na to, że dość długo się czeka na nowe samochody, to może faktycznie warto pomyśleć o imporcie samochodu. I tutaj w grę musi wchodzić tylko i wyłącznie czysta kalkulacja finansowa. Czy to się opłaca, z jakimi się to wiąże ryzykami, a wiąże się to z pewnymi ryzykami, ponieważ to nie jest tak, że w Stanach jest wszystko pięknie, ładnie, uczciwie, kupujecie idealne auta, o tym Wam za chwileczkę wszystkim powiem. Importując samochód z USA trzeba być przede wszystkim cierpliwym, ponieważ to wszystko trwa i trzeba być czujnym i wszystko sprawdzać. A dlaczego?
Gdyż jak wszędzie zdarzają się również czarne owce, a auta ze Stanów mogą licytować ludzie z całego świata. Zdarzają się takie sytuacje, że handlarze lokalni amerykańscy kupują samochody po to, żeby je delikatnie podpicować, naprawić, po czym szybko z powrotem wystawić na tym samym lub na innym portalu, szukając kolejnego klienta. Ktoś widząc taki samochód, który wygląda naprawdę przyzwoicie i ciekawie, wydając się dla laika, że ma bardzo mało uszkodzeń, jest to fajna okazja, więc licytujmy, a jak ktoś tego nie sprawdzi, można się wepchać na prawdziwą minę. Zaraz Wam pokażę przykłady. Mamy tutaj Maserati z 2017 roku, Maserati Ghibli. Otóż Maserati to jest też bardzo ciekawy samochód do importu. Jeżeli chcecie kupić takie auto dla siebie, to jak wiecie albo i nie, utrata wartości na tym samochodzie jest chyba jedna z największych, czyli ta marka traci najwięcej. Kupując taki samochód nowy w salonie, jak nim wyjedziecie, trzaśniecie drzwiami, to 30% już na pewno jesteście w plecy, a samochód po 3 latach jest warty nawet mniej niż połowę ceny, ale musicie pamiętać, że warto jest takie auto kupić używane, bo nowy jest po prostu horrendalnie drogi. Tutaj widzimy samochód w stanie takim jak na aukcji obecnie, czyli wydaje się, że tutaj z tyłu jest błotnik uszkodzony, koło, no to powiedzmy, że gdzieś uderzył w krawężnik, można by sobie to wytłumaczyć. Z prawej strony, no ten błotnik tak dziwnie porysowany, pognieciony, lusterko odpadło, drzwi, koło tutaj skręcone, lampa, zderzak. Wydaje się, można powiedzieć, kosmetycznie. Ale jak zobaczycie, o, auto było już, jak widzicie, wystawiane kilka razy. Sprzedany był 22 dni wcześniej, bez kół. <laughs> Czy to jest straszne? No ten samochód jeszcze nie jest najbardziej strasznym przykładem, ale to jest przykład tego, jak handlarze szukają aut. No to szukają aut, które kupią, tak jak tutaj leżą z częściami, po to, żeby po prostu te części szybko założyć. Założyli do tyłu jakieś koło dojazdowe i ten samochód już dużo lepiej się prezentuje. Kurtyny są oczywiście pochowane, więc na pierwszy rzut oka nie widać, że są w ogóle wystrzelone. Ulubionymi samochodami do tak zwanych flipów, czyli szybkiego kupienia i jakby odsprzedaży, podpicowania są oczywiście marki premium, gdyż na takich autach wiadomo można więcej zarobić i szybko zarobić, a jak na te nowe auta się czeka, to popyt na auta używane też jest. Tutaj mamy Porsche Macan, jak widzicie, w odsłonie po liftingu.
Uszkodzony w prawy przód. No, nie wygląda to pewnie dla większości z Was jakoś strasznie, ale samochód wyglądał przed podpicowaniem dokładnie tak. Widzicie tutaj tą podłużnicę, aż jest podbita do góry. Powiem szczerze, że takiego samochodu bym nie chciał, nie polecałbym i ja bym się nie zdecydował na import, chyba że no odradzałbym to <laughs> klientowi, nie chciałbym licytować takiego auta, a na pewno już go naprawiać. Tutaj może się wydawać nawet dla laika, że nawet większość ludzi powinna zwrócić uwagę na to, że ta maska jest dziwnie podprostowana, przód jest aż za kompletny ze względu na to, że to uderzenie jakby poszło do tego miejsca, gdzie jest maska zagięta, to po prostu 1/4 przodu no, nie powinno być, nie? A jednak jakoś go tutaj ładnie poskładali. W środku konsola środkowa leży na swoim miejscu. Tutaj proszę bardzo. Tak wyglądał samochód przed uszkodzeniem. Koło było, można <laughs> powiedzieć, pod samochodem, a maska, jak już teraz wiecie skąd pogięta jest ta maska. Jak szybko można naprawić i podpicować samochód? I musicie wiedzieć, że nie ma tutaj różnicy, czy będziecie tak naprawdę samochód licytować, czy to na Coparcie, czy na IAAI, ponieważ zarówno na jednym portalu, jak i na drugim no, mogą wystawiać handlarze te samochody, więc często, gęsto jak kupią na IAAI, to jak tutaj macie na załączonym obrazku, ten samochód jest znowu wraca na tą samą aukcję. Trzeba się tego wystrzegać, na pewno przed każdą aukcją, czy to będziecie importować z nami, czy z kimś innym, poprosić importera o Carfax, o sprawdzenie auta w bazach, czy było wcześniej licytowane. Oczywiście sprawdzić też można w Google, czy nie ma jakichś dodatkowych zdjęć, po prostu wklejając VIN. I tutaj uwaga odnośnie zdjęć. Jeżeli chcecie zakupić auto, które jest w Polsce na miejscu, bo wielu z Was mówi, a po co będę importował, kupię auto na miejscu, bo w Polsce tak naprawdę samochody też są, no to powiem Wam, że jeżeli auto jest sprowadzone z Kanady, wielu z Was podnosi argument to, że auto z Kanady jest super, ponieważ ma licznik w kilometrach i okej, to się zgadza, jest licznik w kilometrach. W licznikach amerykańskich można przełożyć tarczkę, jeżeli to są nowsze samochody, mają virtual cockpit, więc nie ma problemu z przeprogramowaniem mil na kilometry. Natomiast zauważcie taką właściwość, że do samochodów z Kanady, które są kupowane w większości na Impakcie, nie ma absolutnie żadnej historii. Carfax jest prawie niekompletny, ponieważ nie jest tak popularny w Kanadzie jak w Stanach. Zdjęć w Google nie znajdziecie. Na wszystkich portalach, takich nawet premium płatnych, gdzie można te informacje wyciągnąć, czy zdjęcia aut z Ameryki, O autach z Kanady nie ma praktycznie nic. Więc wtedy na pewno warto poprosić osobę, która ma na sprzedaż taki samochód, żeby dała nam zdjęcia, żeby pokazała te zdjęcia. Jeżeli nie ma, no to powinna się nam zapalić lampka. No i wtedy warto też pomyśleć o imporcie indywidualnym, żeby samemu coś ściągnąć, wybrać, mieć wpływ na to, jak samochód miał być uszkodzony, a niekoniecznie kupić coś, co nie wiemy jak wyglądało, a mogło wyglądać dokładnie tak jak na tych zdjęciach. Zobaczmy sobie, jak się zmieniły ceny od zeszłego roku. Znajdę Wam Mustanga, którego dokładnie z silnikiem, weźmy sobie za przykład 3.7, którego ostatnie, które 2.3 kupiliśmy i 2.3, które kupiliśmy rok, półtora roku temu i zobaczycie, jak to wygląda w praktyce. Porównując sytuację obecną do zeszłego roku, oczywiście nie mam tutaj na myśli, jak się COVID zaczął, ponieważ wtedy można było wyszukać i kupić mega okazyjnie samochód. Taka sytuacja była dosłownie przez 2 czy 3 tygodnie, gdzie szło zakupić auto na przykład za pół ceny. Nawet handlarze w Stanach ze strachu sprzedawali auta poniżej tego, co kupili, już podpicowane. Więc to można było zauważyć na niektórych portalach takie właśnie paradoksy. Mustang, piąta generacja 3.7, był to hit importowy tak naprawdę zeszłego roku. W tym momencie dużo więcej sprzedajemy szóstej generacji. Tej piątej generacji dalej szukacie tych aut, jesteście nimi zainteresowani. Jednak jak się popatrzy na sumarycznie koszty, to naprawa piątej a szóstej generacji tak naprawdę wygląda kosztowo bardzo podobnie. Jedynie to, że Mustanga piątej generacji po prostu zakupicie taniej, a ceny napraw i części są bardzo podobne. Więc żeby kupić auto z małym przebiegiem, jak tutaj widzicie, to są aukcje świeże, ten samochód też kupiliśmy my, 4150 dolarów za takie mniej uszkodzone, to od 3000 w górę szło zakupić rok temu koło 3, nawet poniżej 3000, no tutaj też są ceny poniżej 3000, aczkolwiek to są auta mocno uszkodzone, ich odbudowa kosztowałaby dużo pieniędzy, więc temat jest w ogóle nieopłacalny. Opłaca się kupić samochody tylko mniej uszkodzone. Im starszy samochód będziecie kupować, to musicie pamiętać, że im starsze auto, tym musi być mniej uszkodzone, gdyż ceny napraw, no cena roboczogodziny blacharza też kosztuje, lakierowanie elementu kosztuje, więc żeby się to wszystko opłaciło, ten samochód musi być, jeżeli ma już te 10 czy więcej lat, musi być po prostu bardzo kosmetycznie uszkodzony. Przy nowych autach znowu się opłaca, bo cena auta jest wysoka. Jeżeli kupicie używane części bądź nawet nowe, to i tak się to finalnie opłaci i oszczędność nawet będzie większa. Ale faktycznie jest taka tendencja, że za samochody nawet premium trzeba dołożyć na aukcji 500, 1000, nawet 2000 dolarów więcej i pytacie, czy to się opłaci. Na pewno się opłaci cierpliwie czekać, i licytować więcej niż jeden samochód i podejść do tego naprawdę z rozsądkiem, ze względu na to, że jeżeli ktoś przyjdzie i powie, kupcie mi takie auto, to nie jest problem, ja siądę i będę klikał, dopóki go nie kupię. Ale jak to ma być rozsądnie, to lepiej się uzbroić w cierpliwość po to, aby ten zakup Wam później sprawiał radość nie tylko samym zakupem, ale również tym, że zaoszczędziliście sporą sumę, bądź jakąkolwiek sumę pieniędzy. Przy tańszych autach ciężko tutaj mówić o oszczędności. Na pewno co zyskacie w stosunku do tego, jak kupicie samochód tutaj gdzieś na miejscu czy w kraju, będziecie wiedzieli, jakie miał uszkodzenie, jak był naprawiony i macie na to wszystko wpływ. A możecie tutaj kupić czasami taką minę lub kota w worku. Jeżeli odcinek się podobał, to zostaw łapę w górę, napisz komentarz, czy chcesz więcej takich materiałów, czy może więcej rozładunków lore, odcinków z blacharzem, klepaniem, lakierowaniem. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, odwiedźcie nasze Facebooki, Instagramy. Możecie nas znaleźć w naszych biurach Rzeszów, Krzeszowice i Warszawa. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!